Hej, cześć, witajcie. Proszę dajcie mi znać, czy mnie widać i czy mnie słychać, bo jeszcze na sam koniec teraz coś naklikałem. <clears throat> Nie jestem pewien, czy wszystko działa jak trzeba. A byłoby miło, żebyście mnie widzieli. Kisia, uciekaj. Jeszcze ktoś tu chce z wami chyba pobyć, nie tylko ja patrzę, bo się kręci. Działa, wspaniale. Cieszę się bardzo. Nasz kotek się tu kręci, więc mam nadzieję, że nie będzie was za bardzo hałasował. Widać i słychać. Dziękuję bardzo. Widać i słychać. Wspaniale. Super. Dziękuję bardzo wam wszystkim. <laughs> Cieszę się bardzo. O to chodziło trochę, <laughs> żeby było lepiej. Więc cieszę się, że efekt jednak widać. To bardzo mnie to cieszy, Sebastian. Bardzo mnie to cieszy.
Więc dzisiejsze myśli, generalnie ciężko mi było pozbierać, bo mamy akurat taki tydzień w domu, że wiecie, że wszyscy chorzy praktycznie, tak? Na razie tylko jeszcze mi się udało utrzymać jakoś w zdrowiu, ale dziewczynki pochorowane, więc te tygodnie wyglądają troszkę inaczej. Jak jest choroba jednak, wiadomo, ciężko przespać noce i w ogóle. Gdzie ja i tak w sumie pracuję cały czas w nocy, więc nieważne, ale myśli, które mi jakby przychodziły mi do głowy. Pozdrawiamy pana Zdzisława i Helenę. <laughs> Widać bardzo dobrze. Cieszę się bardzo, dziękuję bardzo. Myśli to takie, które mi przychodzą, są tymi, które tak naprawdę przechodzę przez no, jakiegoś czasu. Czyli chciałbym się trochę podzielić tym z wami, przez co sam przechodzę. I myślę, że gdzieś Pan Bóg dzisiaj zachęca mnie do tego, żebyśmy właśnie próbowali. Czyli ja teraz już, jak wspomniałem, pracuję na noce i według mnie, tak, dla mnie w personalnym moim życiu i w ogóle wszystko jakby pasuje bardziej, ze względu na to, że są właśnie, ta praca jest na noce. Ale pytanie, które się we mnie zawsze rodzi, to jest to, czy tak jakby Pan Bóg też by tego chciał, nie? Bo to wiadomo, moje plany, moje coś, co ja tam bym chciał. I takie pytanie, które się rodzi we mnie, to jest to właśnie, czy jestem w stanie Bogu zaufać, że jeżeli nawet nie dostanę tych pracy na noce od stycznia, bo jest to w tym momencie pod dużym znakiem zapytania, czy jestem w stanie uwierzyć Panu Bogu w to, że to jest lepsze dla mnie. Że jeżeli moje plany się nie ziszczą, tak, to tylko i wyłącznie dlatego, że Pan Bóg wie, że dla mnie będzie lepiej coś innego. I nie chcę tego mówić pod takim względem, wiecie, że ja teraz jestem taki wspaniały i w to wierzę i tak dalej, że to ten wzór i tak dalej do naśladowania, tylko czym chcę się z wami podzielić, to to, że nie zawsze jest łatwo wcale w to uwierzyć, że są takie dni, na przykład może jak dzisiaj, gdzie, wiecie, budzę się i sobie myślę, że wierzę, że naprawdę wierzę, Panie Boże, że cokolwiek się stanie w tych następnych tygodniach, tak, to że wierzę, że cokolwiek się stanie, to to będzie najlepsze dla mnie. A są takie dni, że wiecie, chodzę po pracy i sobie myślę, Boże, może znowu zapytam, może wiecie, znowu kogoś tam zacznę nękać normalnie, nie? Bo jakby ja ze swojej strony zrobiłem wszystko jakby w tym kierunku, że tak, że chciałbym, że że chciałbym tego, że chcę zostać, tak, że poinformowałem mojego menadżera, tak dalej, tak dalej. Ale tak jakby mówię, później od tego punktu mówiłem do Pana Boga, dobra, ja bardzo chcę, bardzo Cię proszę o to, Boże, ale tak jakby zostawiam tą ostateczną decyzję dla Ciebie. I sobie tak jakby postawiłem tam tylko, że odbra. W tym momencie, jeżeli nikt się nie odezwie, to będę musiał zapytać, bo muszę wiedzieć, co robić dalej. Ale z drugiej strony właśnie tak jakby, wiecie, moje takie wewnętrzne ja wchodzi i mówi sobie, dobra, zapytaj znowu, zapytaj znowu, zapytaj znowu. Tak jakby to coś mogło <laughs> zmienić. Więc są te takie dni, że jest naprawdę ciężko, tak? I by się chciało jakby właśnie zamiast czekać na ruch Pana Boga, to takie jakby, wiecie, samemu gdzieś ruszyć. A są takie dni, że łatwiej zaufać. Ale mimo wszystko, czy jest ten dzień łatwiejszy, czy gorszy, to wierzę. Wierzę w to, że cokolwiek się zadzieje w moim życiu, jakakolwiek decyzja zapadnie, to że to będzie najlepsza decyzja, bo to będzie decyzja, która pada od Pana Boga, tak? Ponieważ ja mu to powierzam w Jego ręce. I wiecie, jest takie przemyślenie, nie? W środku, że tak jakby może to się wiązać z tym, że to wcale nie pójdzie po moich planach. Ale mimo wszystko, czy to pójdzie po moich planach, czy nie, Pan Bóg widzi moje życie lepiej. Pan Bóg widzi moje życie w pełni. Pamiętam, kiedyś o tym mówiłem, jak byłem na Górce Sidalowej, specjalnie pojechałem na Tyłem do Ołtarza, że Pan Bóg widzi moje życie w pełni, tak? On widzi wszystko od A do Z. I to, że ja w tym momencie uważam, że coś będzie, wiecie, najwspanialszym planem świata, to nie zawsze tak musi się kończyć. Więc dzisiaj takie myśli, czy my, tak? Czy ja, czy my wierzymy Panu Bogu, że jak On widzi nasze życie w całości, tak? Wie tak jakby, jak się różne rzeczy potoczą i wie jakby, jaki to będzie miało dla nas impact, to czy mu wierzę, że On, jako mój Stwórca, mój Bóg, wie lepiej. I czy jestem w stanie mu zaufać, że okej, jeżeli będzie taka decyzja, to dobra. Jeżeli będzie taka decyzja, dobra. <laughs> I taki fajny filmik był z Chosen gdzieś na TikToku czy na Instagramie. Jak to scena była taka, że przychodzi do niego jeden właśnie z tym, później z jego uczniów, przynosi mu swój nóż, nie? Że na posługę. I jest podpisane, że to moje plany. No i tam Jezus patrzy się na ten nóż, że oho, ho, no to jest coś, nie? Że fajne, no. I wiesz, i wrzuca w jezioro, które jest obok. Mówi, tego się nie spodziewałeś. <laughs> Zawsze mnie to bawi, bo tak jakby no, <laughs> trochę tak się można poczuć, ale Wierzę w to, że Bóg ma lepsze plany dla nas. Nawet jeżeli nie są to plany, które nam w tym momencie się wydają najwspanialsze. <laughs> Widziałem. No, Olu, spodziewałem się, że mogłaś gdzieś widzieć to. <laughs> Więc tak, no takie myśli na dziś i może pomódlmy się krótko o to, żebyśmy właśnie zawsze wierzyli Panu Bogu bardziej niż sobie i własnym planom, mimo że tak często wydają nam się najlepsze. Więc Panie Boże, zsyłaj swojego Ducha Świętego na nas wszystkich, proszę. Na tych, którzy oglądają teraz, na tych, którzy będą oglądać później, czy kiedykolwiek na to natrafią. Panie Boże, Ty wiesz, Ty nas stworzyłeś, Ty znasz nasze życie i wiesz, gdzie chcesz nas doprowadzić. Dziękujemy Ci za to, że Twoje drogi są najlepsze. Może mimo, że nam czasami się wydaje, że nam się zawala świat na głowę, bo to nie idzie po takiej myśli, jakiej my chcemy. Ale że to właśnie Twoje plany i takie Twoje decyzje na nasze życie są najwspanialszymi, bo te przynoszą najwięcej owoców. Prosimy Cię, Panie Boże, dzisiaj przez Twojego Ducha Świętego, byśmy byli zawsze gotowi poddawać się tym planom i tym myślom, byśmy podejmowali drogę z Tobą, że spotykamy się tu każdego dnia, każdego poranka z Tobą, po to, żeby w tą drogę wyruszać po raz kolejny. Więc dokładaj, Duchu Święty, wszelkiej odwagi, dokładaj wszystkiego tego, czego potrzebujemy na ten dzień, na ten kolejny tydzień, na kolejny weekend. Dokładaj wszystkiego tego, czego potrzebujemy, by iść Twoimi drogami, by podążać za Twoimi planami, które zawsze są pełne dobra względem nas. Amen. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i ufajmy Mu, bo naprawdę Jego drogi są najlepsze. I widziałem to już w swoim życiu. Mimo wszystko czasami jest ciężko wcale w to uwierzyć, ale widzę z perspektywy czasu, że za każdym razem, jak Mu ufam, po raz kolejny widzę, że może moje plany nie wyszły, gdzieś plany Pana Boga się pojawiły bardziej, to za każdym razem jest troszeczkę łatwiej. Więc czyńmy to cały czas. <laughs> Tak, żeby ta wiara i w to była łatwa w to, że Pan Bóg zawsze tak robi lepiej, niżeli byśmy nawet my chcieli i mogli sobie wymarzyć. Amen. Życzę Wam dobrej soboty, trzymajcie się. Hej, hej.